Butragueño. Jugador ahora que entregó la pelota a Maradona. Juan José y Julio Alberto. Juan José y Maradona y gol. Gol del Barcelona. Gol del Barcelona. Conseguido por Maradona.
Fantastyczny Argentyńczyk w Barcelonie. Większość pomyśli zapewne o Lionelu Messim. Niespełna czterdzieści lat temu pierwszym skojarzeniem byłby jednak Diego Armando Maradona, który właśnie w stolicy Katalonii zaczynał swą europejską karierę, zanim został bożyszczem fanów z Neapolu. Dlaczego boski Diego nie został legendą Barsy? Przyjrzyjmy się bliżej temu etapowi jego piłkarskiego życia. Kiedy mówimy o Diego Maradonie, nie sposób nie nawiązać do postaci Leo Messiego, tak jakoś przypadkowo to się potoczyło. Oprócz tego, że przez dłuższy czas metaforycznie rywalizowali ze sobą o miano najlepszego piłkarza w historii futbolu, to obaj grali również w F C Barcelonie. Jeden z nich całkiem niedawno odchodził z Barcelony jako legenda, jako człowiek, który zrobił wszystko, co tylko mógł. A drugi? O tym w dzisiejszym materiale. Zapraszam, futbol bez cenzury. Freebet w wysokości sześćdziesięciu złotych i cashback do sześciu stówek? Tak, to możliwe.
Polska górą!
Odbierz prezent od sponsora kanału, rejestrując się z kodem FOOTBREAK na stronie BETFAN. Link w opisie. W Barcelonie chciano utalentowanego Argentyńczyka już w wieku siedemnastu lat, gdy grał w Argentinos Juniors. Oficjalnie uznano jednak, że Maradona jest jeszcze zbyt surowy sportowo, by poradzić sobie w Europie. Większym problemem był jednak panujący w południowoamerykańskim kraju system polityczny. Prawdziwe negocjacje rozpoczęły się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku i zamknęliśmy je rok później. Wszystko było dograne, ale po jakimś czasie zadzwonił do mnie Julio Grondona, prezydent Argentyńskiej Federacji, i powiedział, że mamy problem. Musiałem przylecieć do Argentyny i spotkać się z ministrem z ramienia wojska, admirałem Lacostą. Szybko zrozumiałem, jak wygląda życie w dyktaturze. Trafiłem do sceny jak z horroru. Żołnierze doprowadzili mnie do jakiejś bramy, która prowadziła do ciemnego tunelu, z małym światełkiem na końcu. Tam spotkałem admirała, który zakomunikował mi, że transfer został odwołany.
Stwierdził, że nie mogą sprzedać Diego przed mundialem w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku, bo bardzo go potrzebują. Wspominał łowca talentów i pośrednik transferowy Josep Maria Minguella. Ostatecznie Diego Maradona trafił do Barcelony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku za imponującą jak na owe czasy kwotę miliarda trzystu milionów peset, czyli siedmiu milionów i sześciuset tysięcy ówczesnych dolarów. Od samego początku mógł liczyć na ogromne wsparcie w klubie. Zwłaszcza od ówczesnego wiceprezydenta Nicolau Casausa. Pan Casaus jest moim drugim sportowym ojcem, zaraz po moim menedżerze. Jest osobą, którą najmocniej kocham i której najbardziej ufam. Mówił o nim sam Diego. Maradona miał odmienić oblicze Barcelony. Duma Katalonii od dziesięciu lat czekała na tytuł mistrzowski. Diego szybko poczuł się jak gwiazda, co zresztą dawano mu odczuć w klubie, choć na początku nie dogadywał się z trenerem Udolatkiem. Inny piłkarz Barsy, Bernd Schuster, wspominał: Maradona mógł trenować z piłką nawet po pięć godzin dziennie, ale po pięciu minutach bez niej był zmęczony i zrezygnowany. Już podczas przygotowań do sezonu widzieliśmy, że bieganie nie należy do jego ulubionych czynności. Zjeżdżał do bazy po chwili takich zajęć. Miał też problem z dyscypliną. W szatni pojawiał się na pięć minut przed startem treningu, a kiedy drużyna kładła się spać, on rozpoczynał drugie życie. Udolatek podchodził do obowiązków znacznie poważniej. Wywoływało to konflikt z zawodnikiem. Przed jednym z meczów trener zdecydował się odjechać wraz z drużyną, nie czekając na spóźnionego na odprawę Diego. Ten poskarżył się Josepowi Nunezowi, ówczesnemu prezydentowi klubu. Według plotek Diego powiedział wówczas szefowi, że w klubie zostanie albo on, albo trener. Krótko po tych wydarzeniach Latek został zwolniony. Jego następcą został Argentyńczyk Cesar Luis Menotti. Rodak specjalnie dla Diego przesunął treningi na popołudnie, choć zwyczajowo odbywały się rano. Dziennikarzy próbowano przekonać, że dzieje się tak, by dostosować porę zajęć do pory rozgrywania meczów. Tajemnicą Poliszynela był jednak prawdziwy powód tej decyzji. Maradona po prostu nie lubił wcześnie wstawać. To wystarczyło do zmiany zwyczajów. Z kolei w jednym z meczów wyjazdowych prawie odmówił gry, tłumacząc, że żadna z sześciu par butów, które mu przyniesiono, nie jest dla niego dobra. Ostatecznie udało się go przekonać do wejścia na boisko i nawet zdobył wtedy bramkę. Wszyscy liczyli na to, że w końcu Diego da się okiełznać. Nie pomagały w tym jednak liczne kontuzje. Wolny od treningów i meczów zagłębiał się coraz bardziej w nocne, imprezowe życie. Kiedy był zdolny do gry, to zachwycał kibiców. I to nie tylko na Camp Nou, ale także wzbudzał aplauz fanów Realu na Estadio Santiago Bernabeu.
Jednak na kilka miesięcy musiał zapomnieć o grze w piłkę po zdarzeniach w meczu z Athletikiem Bilbao. Spotkania Katalończyków z Baskami przypominały wtedy krwawą wojnę. Jej ofiarą padł właśnie Maradona, gdy brutalnym wejściem Andoni Goicoechea złamał mu kostkę. Piłkarz Bilbao był znanym boiskowym brutalem. Przed laty mocno przyczynił się do zerwania wiązadeł przez Bernda Schustera. Goicoechea, do którego przylgnął wówczas przydomek rzeźnik z Bilbao, próbował się usprawiedliwiać. Najpierw sfaulował mnie Bernd Schuster, a arbiter nie odgwizdał przewinienia. W następnej akcji z kolei to ja ostro zaatakowałem Maradonę w strefie, w której normalnie bym tego nie zrobił, ponieważ nie było żadnego zagrożenia. Nie miałem zamiaru nikomu wyrządzić krzywdy. Był to po prostu nieszczęśliwy wypadek, w którym uczestniczyłem. I tyle.
De Maradona con varios jugadores del Athletic de Bilbao. Ha llegado ahora Miguel y le ha golpeado también Clos sobre Pachi Salinas. Y atención.
Maradona, który pauzował przez trzy miesiące, nie zamierzał jednak wybaczać Baskowi i przechodzić nad sprawą do porządku dziennego. Po wyleczeniu kontuzji był żądny rewanżu. W ligowym spotkaniu Maradona strzelił Atletikowi dwa gole, prowadząc Barcelonę do zwycięstwa, ale tytuł mistrzowski i tak przypadł Baskom. Okazja do pełniejszego rewanżu nadarzyła się piątego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku, gdy Barcelona i Bilbao spotkały się ze sobą w finale Pucharu Króla.
Maradona Víctor, que hace con él. El balón que llega a Carrasco. Atención, Carrasco sobre Maradona. Liceranzu con él, sigue Maradona.
Diego od początku był obrzucany z trybun przez fanów rywali obelgami.
Ha dejado seguir el juego Marco.
Na boisku porządnie sponiewierali go piłkarze Atletiku. Po końcowym gwizdku meczu, przegranego przez Barcelonę, ironicznymi gestami pozdrawiać zaczął Maradonę Miguel Sola.
Del Athletic de Bilbao, atención, se están golpeando sobre Maradona. Y hay un enzarzamiento general, ahí lo ven ustedes, de Maradona con varios jugadores del Athletic de Bilbao.
Argentyńczyk nie wytrzymał i uderzył rywala głową w twarz.
Ha llegado ahora Miguel y le ha golpeado también Clos sobre Pachi Salinas.
Wywołało to awanturę, w czasie której Maradona zachowywał się jak szalony. Biegał po boisku, bijąc rywali, a nawet kopiąc jednego z nich, gdy już leżał na murawie.
Y atención, porque, señores, ha terminado esto, este reparto de golpes de los jugadores.
Nie pozostawał oczywiście dłużny rzeźnik Goicoechea, który potraktował Maradonę kopniakiem w klatkę piersiową.
El final, señores, más escandaloso.
Do tego meczu między innymi nawiązuje się, kiedy mówimy o nie tak dawnym pojedynku Atletico z Barceloną, kiedy to Leo Messi otrzymał czerwoną kartkę. Do awantury włączyli się także kibice, którzy zaczęli rzucać w kierunku boiska czym popadnie. W Hiszpanii wybuchł po tym meczu ogromny skandal. Spotkanie w telewizji oglądały miliony widzów, a z trybun między innymi para królewska. Maradona publicznie przepraszał później monarchów, ale na niewiele mogło mu się to zdać. Otrzymał trzymiesięczny zakaz gry w piłkę w Hiszpanii. Jeden z działaczy Barcelony powiedział później: gdy zobaczyłem te sceny z bijącym się Maradoną i chaos, który wytworzył, Zdałem sobie sprawę z tego, że nie może zostać w naszej drużynie. Także prezydent Núñez przyznał, że po tym skandalu stracił cierpliwość do Maradony. Sam piłkarz także chciał opuścić klub. Podjęto działania mające zakończyć się sprzedażą boskiego Diego. Początkowo faworytem do pozyskania Argentyńczyka było Udinese. Wydawało się, że nastąpi spektakularna wymiana gwiazd. Maradona za Zico. Kandydatem do zatrudnienia Diego był także Juventus. Klub z Turynu bez wątpienia stać było na spełnienia finansowych żądań Barcelony i samego Maradony. Problemem była jednak pozycja Michela Platiniego. Francuz nie chciał oddawać swojej władzy w drużynie ani numeru dziesięć na koszulce. Przedłużające się negocjacje sprawiły, że do gry wszedł nowy gracz. Napoli z pomocą miasta i finansami grupy kapitałowej utworzonej przez dwa banki. Zespół ze stolicy Kampanii złożył ofertę równowartości ośmiu milionów euro. Transfer do Neapolu poddano głosowaniu. Z dziewiętnastu członków zarządu w Barcelonie aż piętnastu wybrało sprzedaż. Co ciekawe, jednym z oponentów był późniejszy prezes Joan Gaspart. Maradona zgodził się na transfer. Czuł, że atmosfera wokół niego gęstnieje, a także potrzebował pieniędzy, które gwarantowało mu Napoli. Miał wówczas problemy finansowe ze względu na fatalnie prowadzone przez jego agenta biznesy. Co ciekawe, był nim potomek żydowskich emigrantów z Polski, Jorge Tetelszpiler. Ostatecznie dwa miesiące po feralnym finale Pucharu Króla Diego Maradona został zaprezentowany jako gracz Napoli. We Włoszech zrobił znacznie większą karierę niż w Katalonii. Barca tymczasem rok po jego odejściu osiągnęła to, co nie udało się z boskim Diego. Sięgnęła po mistrzowski tytuł. W Argentynie po dziś dzień nie ustają dyskusje, który piłkarz jest największym w historii kraju. Leo Messi czy Diego Maradona. Nie ulega wątpliwości, że gdy zagadnienie to sprowadza się do gry w Barcelonie, to górą jest zdecydowanie młodszy z nich. Diego Maradona był wielki w Argentynie, był wielki w Napoli. Jednak etap jego kariery, który spędził w Barcelonie, zupełnie nie pasuje do reszty. Nie osiągnął żadnego sukcesu, nie wykręcił spektakularnych liczb, a pobyt w stolicy Katalonii obfitował w imprezy i niesubordynację, a zakończył się ogromnym wręcz skandalem. Historie Maradony z Barcelony, a z Neapolu znacznie się od siebie różnią. Jeśli jeszcze nie widzieliście materiału poświęconego, jak Neapolitańczycy kochali boskiego Diego, zachęcam oczywiście do nadrobienia. Link znajdziecie w opisie. Okres tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty, dokładnie rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty, Mistrzostwa Świata, pojedynek Włochy-Argentyna, rozgrywany właśnie w Neapolu, na stadionie San Paolo, na stadionie legendarnego Diego. Odsyłam, bardzo ciekawy wątek, osoby, które już widziały to zresztą wiedzą, o czym mówię. Nowe osoby zachęcam do subskrybowania kanału, ja wam więcej czasu nie zabieram, dawajcie znać w komentarzach, co w ogóle sądzicie o przygodzie Diego Armando Maradony z F C Barceloną. Trzymajcie się i do usłyszenia.